Więc drogie dzieci, jak to oglądacie, to jest historia, jak poślubiłem waszą matkę.
Patrzymy, psi, psi, psi.
A jak nie, to trudno.
Girl, quick, count thick. So cute, she could put you in a coma. Get lit, so fit. Tongue spicy, she bring all the drama. Stars align, even the sun is feeling cool. Vision focus and they all know what to do. God is a beauty and she everybody's muse. Everybody's muse, everybody's muse, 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 muse.
Poznaliśmy się, poznaliśmy się na Tinderze.
Oni się zmeczowali.
Tak, zmeczowaliśmy się.
Ciemny z brodą, duży, mówi głośno, wyraźnie, strasznie kurwi. Mówię, coś jest nie tak.
Radę mi kupuje. Buźki chcę.
Are you ready for this?
Kurwa mnie mało kto czasami, ale kocham.
Osiem, dziewięć, dziesięć. Orzechów i wyrzutów sumienia dnia następnego rana.
Cios pierdaski taki, wiesz, i tak nogą miałeś machać sobie.
Od lat nie gram w klubie, miewamy lekko w czubie. W życiu nie zobaczę piękniejszej niż ty dzisiaj na naszym...
Nie mogę się doczekać ślubu, wesela i co najważniejsze, reszty naszego wspólnego życia. Twoja przyszła żona. Na początku chciałbym powiedzieć, że to była nasza...
I'm just doing me. I'm just doing me. Me, me. I'm just doing me. Me, me. Yeah, I'm just doing me. Hey, me, me. I'm just doing me. Me, me. Yeah, I'm just doing me.